Harcerstwo w Chicago obchodzi w tym roku wspaniały diamentowy jubileusz. Wszystko zaczęło się dokładnie siedemdziesiąt pięć lat temu, a w najbliższy weekend odbędą się uroczystości związane z świętowaniem tej wspania- tego wspaniałego jubileuszu. Kto lepszy, żeby nam powiedzieć o dorobku harcerstwa niż dwie wspaniałe harcerki. Jest mi bardzo miło powitać w studio panią Lucy Bucki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz Beatę Niebrugge, dwie druhny. A, czuwaj, chyba tak powinienem przywitać.
Dobry, czuwaj.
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 Skoro mam was już tutaj w swoich sidłach, to zacznę od pytania, która z was jest ważniejsza w tej strukturze harcerskiej?
Tym razem ona. <laughs>
Jak to wygląda w ogóle? Bo wiem, że tych stopni, hierarchii jest mnóstwo, to chyba część, mm, ta, ta struktura jest niesłychanie potrzebna i niesłychanie ważna w harcerstwie.
Więc e, struktura jest troszkę inna niż e, stopnie, bo obie druhny mamy stopień harcmistrzyni.
Aha.
Mistrzyni. I to jest na życie.
Mhm.
Tak.
I to jest do końca, tego wam nikt nigdy nie zabierze, rozumiem.
To jest do końca, tak. Tak. A odnośnie struktury takiej organizacyjnej, to e, druhna Lusia prowadzi zastęp instruktorek dla Hufca Tatry, a ja jestem przewodniczącą obwodu, więc panuję nad Hufcem Tatry, to jest hufiec harcerek, i hufcem Warta oraz e, podchodzą też Koła Przyjaciół Harcerstwa i mamy też grupę staroharcerstwa.
Mhm. Wow, to jest bardzo rozbudowana struktura. Właśnie dwa hufce, jeden dla harcerek, drugi dla harcerzy. Dobrze to rozumiem?
Tak jest. Mhm. Tak, więc w tym się znajdują skrzaty, które są najmłodsze nasze skarby od lat czterech do siedmiu.
Okej. Mhm.
To jest akurat pod e, hufcem harcerek Tatry, bo tak jest nasz regulamin harcerek, właściwie ogólny organizacji.
Mhm, mhm.
Potem mamy zuchy od lat siedmiu do jedenastu i e, harcerki od lat jedenastu do szesnastu i wędrowniczki czy wędrownicy od szesnastu w górę, tak.
Od szesnastu w górę. No właśnie uprzedziła Pani trochę moje pytanie, bo chciałem zapytać, kiedy, od kiedy się zaczyna? Kiedy jest najlepszy moment? Czyli cztery lata już można zapisać dzieci do harcerstwa. Dobrze to rozumiem?
Tak jest, tak.
A, i
Więc mamy dwie gromady skrzatowe w tej chwili. Jedna jest w Niles, w Saint John Brebeuf e, kościele, a druga jest, e, teraz oni są w Wheaton, ale są przybliżeni do Koła Przyjaciół Harcerstwa Addison.
mhm. Mhm. No właśnie, bo Koło Przyjaciół Harcerstwa to kolejna organizacja, która działa ręka w rękę, prawda? Mocno wspiera harcerstwo chicagowskie.
Tak jest, tak.
Proszę o kilka słów o tej organizacji.
Więc e, to jest grupa rodziców przeważnie, ale czasami to są byli harcerze, harcerki, którzy też są rodzicami i oni nas wspierają a, a na swoim ośrodku, szczególnie w, tam, gdzie mówimy teraz K P H Addison, to oni wspierają a, swoje dzieci, a K P H Chicago to raczej ma troszkę większy a, większy, jak to się mówi, obszar, tak?
Mhm. Obszar, prawda?
I oni prowadzą też nasz teren w Wisconsin, Camp Norwid w Crivitz.
Mhm. Krawiec. To, to jest taki klejnot w kolonie, w koronie tutaj naszego harcerstwa. Chyba y, większość organizacji harcerskich może wam pozazdrościć tego y, dostępu do, do tak fajnej infrastruktury. E, co w Camp Norwid? Jak, jak to wygląda? Kto z niego skorzysta?
Więc Camp Norwid mamy przynajmniej pięćdziesiąt pięć lat i e, to jest piękny, piękny teren w Wisconsin, w e, Chechapinkwa, nie, jak to się nazywają te woods?
Mhm.
E, w North Woods powiem, e, północnych, ale jest e, piękny las, jest piękne jezioro, e, są tam trzy budynki takie główne, e, jeden taki sypialniowy, jeden jest taki kuchenny, e, trzeci jest nad jeziorem, e, mówimy na to harcówkę.
Mhm.
Mamy też e, miejsce, które się nazywa Gopło, to jest gdzie mamy nasze mszy święte. I są różne pola i miejsce do obozowania. Tereny się zmieniają co roku dla harcerek i harcerzy. E, różne pompy są tam, żeby studnie, żeby e, można było do, wodę dostać gdziekolwiek jesteśmy, a zuchy są raczej w tych e, budynkach przy jadalni.
Mhm. No, im, im, im starsi, tym mają mieć trudniej przetrwać, prawda?
Tam sobie nocują. Tak jest, tak jest. Więc zaczynamy troszkę łatwiej potem.
Mhm.
Tak.
Super. Zanim wypytam was o historię te siedemdziesiąt pięć lat, to, to chciałem zapytać od was, czy wy zaczynałyście swoją przygodę z harcerstwem od czterech lat, czy trochę później? Jak to wygląda?
Więc a, lata temu nie było skrzatów. To jest raczej od dwudziestu pięciu lat.
Mhm.
Może nawet, żeby nie, naprawdę nie pamiętam dokładnie kiedy, ale to jest ta, a, a, ta gałąź powstała, a zrodziła się w Stanach Zjednoczonych pomysłem jednej instruktorki ze wschodu, z Nowego Jorku, druhny Langner, i o, gdzie ona widziała, e, że jest możliwość pracy wychowawczej dla dzieci między czwartym a siódmym rokiem życia.
Mhm. Mhm.
I ona założyła te skrzaty. W Polsce nie ma, nie, nie wiem, czy są teraz skrzaty, czy nie, ale w Polsce tego nie było przed, przed wojną.
Rozumiem. No to mam już częściową odpowiedź, czyli nie byłyście nigdy druhny z krzatami.
Tak.
No to kiedy zaczęłyście swoją przygodę z harcerstwem?
Ja, ja zaczęłam e, moją harcerską przygodę tutaj e, w Chicago, jak miałam dwanaście lat.
Mhm. Aha.
I byłam jedną e, z pierwszych harcerek e, na samym początku, jak harcerstwo miało tutaj dwa, trzy lata.
Mhm.
Po prostu, e, i zostałam do dzisiaj. <laughs>
Pięknie. A pani, pani Beata?
A ja akurat zaczęłam w Anglii. Byłam zuchem w Anglii, w Bristolu.
Wow.
Byłam w gromadzie Biedronki.
Mhm.
I byłam na pierwszej kolonii w Saint Briavels, który dalej jest też teren harcerski w Walii, ale tuż przy Anglii.
Mhm.
A potem rodzina się przeprowadziła tutaj do Chicago, ogólnie mówiąc, do Western Springs i doszłam do gromady pszczółki.
Rozumiem, czyli nie było wyjścia. Od razu przywiozła Pani tą duszę harcerską tutaj do, do Stanów Zjednoczonych.
Dosłownie. <laughs> Tak jest.
Cieszy mnie to, że wspomniała Pani właśnie o, o Anglii, o Wielkiej Brytanii, bo wydaje mi się, że ta imigracja tutaj do Stanów Zjednoczonych, która no, z konieczności spędziła trochę czasu w Wielkiej Brytanii, była chyba wśród tych, tych najważniejszych założycieli harcerstwa z Chicago. Mówię tutaj o emigracji po drugiej wojnie światowej. Dobrze myślę? Czy było trochę inaczej?
Tak.
Nie, nie, nie zupełnie, nie zupełnie. Um, e, harcerstwo tutaj powstało z emigracji um, powojennej. E, te osoby, które albo nie mogły, albo nie chciały wrócić do Polski po wojnie.
Mhm.
A więc i, i to byli imigranci, e, którzy przeszli przez e, wojnę i przez obozy niemieckie lub przymusowe prace w, w Niemczech, albo przeszli przez Syberię.
Mhm.
To, były, to, to, to była imigracja wojskowa,
Tak, powojenna,
Tak,
tak,
dokładnie.
oficerów i wojen...
Mhm.
Tak.
powojenna, tak.
Mhm.
I więc, i, i więc ta młodzież i te dzieci w harcerstwie na samym początku to były dzieci wojny.
Tak.
Ale zgadzam się, że nasz ruch się naprawdę rozrosnął w Anglii po drugiej wojnie światowej i tam dalej jest nasza siedziba organizacyjna w Londynie.
Mhm.
Główna.
Ja zapytam Pani, bo to
Główna kwatera harcerska jest właśnie w Londynie.
zgaduję, czy Pani urodziła się właśnie w Wielkiej Brytanii?
Tak?
Tak. No miała być z nami tutaj również druhna Barbara Hałko.
Ona się,
Tak.
Ona również urodziła się
w Szkocji,
Urodziła się w Szkocji.
w Wielkiej
ona się w
Tak,
Szkocji. No
Szkocji
tak,
proszę bardzo, ale
urodziła.
tak.
właśnie na Wyspach Brytyjskich no jesteście pięknym przykładem tego właśnie, jak, to, jak te wartości zostały jak gdyby przeszczepione albo przywiezione gdzieś tam z Wysp Brytyjskich, ale właśnie po zakończeniu drugiej wojny światowej.
Jest bardzo ciekawie, bo myśmy, harcerstwo tutaj powstało poza granicami kraju, oficjalnie w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym, gdy była ta polityczna emigracja i było spotkanie we Francji, bo we Francji już harcerstwo istniało od dawna i postanowiono, że um, zostanie harcerstwo utworzone poza granicami kraju i zostanie utworzone um, według statusu z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego, który był w Polsce.
Mhm. Tak. Mhm, mhm. Czyli nawiązanie do tych przedwojennych polskich tradycji.
Tak.
Ale chciałabym wspomnieć też, że a, Andrzej Małkowski, który zaczął harcerstwo w Polsce w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, też tutaj był w Chicago w tych samych latach. I część harcerstwa niby się zaczęło w tym czasie, ale to nie było na jakiejś większej skali. Więc mamy takie korzenie od Małkowskiego.
Mhm. Rozumiem. Czyli można szukać jakichś tam e, pierwszych formacji, prawda, harcerskich.
Tak. Pierwszych formacji, tak, ale nie
Tak samo, tak samo muszę powiedzieć, że w latach dwudziestych i trzydziestych było, było harcerstwo związkowe.
Hmm.
Jest bardzo długa tego historia, do którego należało tysiące młodzieży w, w całych Stanach. Tak samo Zjednoczenie Polsko-Rzymskokatolickie też miało skautowe grupy. Chłopców nazywano skautami, a dziewczęta córami zjednoczenia. I to wszystko miało skautowe podłoże.
No właśnie, jaki jest ten ruch skautowy? Jak zmieniał się, jak ewoluował na przestrzeni tych siedemdziesięciu pięciu lat? I opowiedzcie właśnie o historii, o tych siedemdziesięciu pięciu latach, o dorobku e, polonijnego harcerstwa tutaj w Chicago.
A więc mogę powiedzieć, jak harcerstwo wyglądało na samym początku, gdzie nie było jeszcze terenu, a gdzie nie było sprzętu obozowego, a gdzie um, powstały te pierwsze drużyny.
Mhm.
Ja byłam na trzecim obozie, który był e, oficjalny obóz i to było w stanie Indiana.
oficjalnie.
Mhm.
Pamiętam, że najpierw wypożyczony był teren od skautek amerykańskich, ale później, nie wiem, coś tam nie wyszło z tego i byłyśmy w jakimś parku stanowym.
Wow.
<laughs> Miałyśmy, i w ten czas już były zakupione namioty i te namioty i sprzęt obozowy był zakupiony, bo właśnie w ten czas już powstało K P H, Koło Przyjaciół Harcerstwa, które urządzało zabawy i były fundusze i oni nam te namioty <laughs> sprawili. Wszystko było bardzo prymitywne, nie było żadnych gazowych kuchenek.
Zaczynało się naprawdę od zera, dosłownie.
<laughs> Trzeba było, trzeba było gotować
Tak. Ja bym powiedziała namioty wojskowe, bez żadnej podłogi.
bez podłogi.
Tak, tak. Ale dalej mamy takie
A, tak,
Ciągle.
dla naszych, tak,
Wow.
tak.
dla harcerek
I było gotowane e, wszystko od podstaw, a naprawdę bardzo mało na, na ogniu, na takiej
na ognisku.
Mhm.
płycie e, na ogień.
Tak.
A, e, budowałyśmy same jadalnie, budowałyśmy umywalnie, <laughs> budowałyśmy latryny.
Tak jest.
<laughs> <laughs> Było bardzo, bardzo prymitywnie, ale radośnie.
No, wspaniale. Ja nie mogę się napatrzeć na wasze mundury, które też mają mnóstwo symboliki. Możecie opowiedzieć mniej więcej o tym, co macie, o naszywkach, o, o symbolach, o rangach?
Więc najważniejsza rzecz to jest nasz krzyż harcerski.
Mhm.
Jak mamy około dwanaście lat i kończymy pierwszy stopień ochotniczki, jesteśmy gotowi, to mamy przyrzeczenie harcerskie. Mam szczerą wolę całym życiem pełnić służbę Bogu i Polsce, nieść chętną pomoc bliźnim i być posłuszną prawu harcerskiemu.
Mhm. To jest rota przysięgi.
Tak. I właśnie się otrzym...
To i my to, na, i my, my to nazywamy przyrzeczenie.
Tak, otrzym...
Aha.
Tak. Więc otrzymujemy ten krzyż, a podkładka czerwona akurat jest stopień harcmistrzyni.
I otrzymuje się wtedy krzyż. Czyli jakie inne podkładki jeszcze mogą być?
Są zielone na podharcmistrzyni, niebieskie na przewodniczki.
Mhm. Mhm. No i czerwona.
I, i, później, i później są stopnie młodzieżowe.
Tak. Białe, żółte.
Te
A pierwszy stopień nie ma.
nie ma.
E, tak,
Podkładki w ogóle.
Boga.
podkładki i samarytanki mają jasno-niebieskie.
Tak, więc ja mam mój krzyż, który właśnie dostałam na tym moim pierwszym obozie.
To jest ten sam krzyż, naprawdę?
Ja też. Tak.
Tak.
Wow, to jest taka, no, swego rodzaju relikwia dla każdego harcerza, jedna z
Tak, i to jest, tak,
Relikwia właśnie.
najważniejszych rzeczy.
i to jest, um, i, i przyrzeczenie to jest zawsze zrobione bardzo obrzędowo i pamiętam, zbudzono nas w nocy i musiałyśmy w ciszy iść przez las.
Mhm.
A
Czyli harcerz, harcerka nie zna dnia ani godziny. Kiedy to...
Tak, tak jest.
I, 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 i było tam już rozpalone ognisko i tam czekały na nas e, e, instruktorki
Instruktorki.
Mhm.
i, i w ten czas tam żeśmy składały e, przyrzeczenie.
Wow. No, harcerze słyną z tego, że mają te sprawności, prawda, poprzyszywane gdzieś na mundurze. U was tych sprawności już nie ma, ale
Nie ma, nie ma.
Well, jak, jak to jest raczej młodzieżowa
o...
Młodzieżowe, tak.
No właśnie.
sprawa albo też wędrownicza, ale
Mhm. No ale koniecznie musicie powiedzieć, no najbardziej rzucają się właśnie naszywki.
Tak, więc każdy hufiec ma, ma swoją tarczę.
Mhm.
Nasza tarcza, je, bo jest pięć hufców w Stanach Zjednoczonych. My jesteśmy hufcem Tatry i mamy taką um, w motywie góralskim, bo mamy szarotkę.
Świetnie.
I planował.
tak, druh Proszowski to zaprojektował dla nas, tak?
I, i, a wszystkie mamy tą naszywkę chorągiew harcerek U S A i jeszcze dodatkowo mamy, że jesteśmy z Chicago.
Z Chicago. Mhm.
I każdy hufiec ma swoją tarczę.
Chłopcy, a, no bo musimy też o tym powiedzieć, ich hufiec nazywa się Warta, prawda?
Tak? Warta.
I też mają swoje logo, swój emblemat.
Tak jest. Tak? Tak
Tak, tak.
Mhm.
jest.
I noszą go na lewym ramieniu.
Tak jest.
Na lewym ramieniu.
Mhm.
Świetnie. Te krawaty są też bardzo charakterystyczne.
Tak, to są krajki.
Aha.
Akurat my mamy tą samą, bo stopień harcmistrzyni.
Tak.
Czyli to też zależy od stopnia.
Instruktork. Więc to jest instruktorskie, a młodzież to ma chusty.
Mhm. O tak.
Więc podobne do amerykańskich skautów mamy chusty.
No właśnie. A czy ten wzór jest charakterystyczny tylko dla y, y, harcerstwa w, w Stanach Zjednoczonych, w Chicago, czy jest powszechny dla całego polskiego harcerstwa?
Dla, dla wszystkich, którzy są w naszej organizacji Związek Harcerstwa Polskiego poza granicami kraju.
Świetnie.
Mamy te same kraje.
No dobrze, to jeszcze opowiedzcie, opowiedzcie jeszcze o, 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 o tych pozostałych naszywkach, pozostałych symbolach.
Światowe.
O,
Symbole po prawej stronie to raczej są a, o, a odnośnie akcji letniej e, i się zmieniają co roku, więc zależy, jak ktoś był na zlocie, czy gdziekolwiek, to mamy takie naszywki, tak.
Mhm. I one się zmieniają, prawda? W zależności od tego, co się dzieje. Mhm. No czytam tutaj tysiąc pięćdziesięciolecie Chrztu Polski, a, Szlak Przyszłości z dwa tysiące siedemnastego roku. Aha.
Tak, akurat tak.
tak, tutaj było sześćdziesięciolecie chorągwi
Tak, a
Mhm.
harcerek w Stanach Zjednoczonych, a chorągiew to jest tam ta organizacyjnie, to, do której należą wszystkie hufce.
cały kraj.
Czyli z chorągiew
Tak, Stany
I Stany
Stany Stanów Zjednoczonych, rozumiem.
Zjednoczone, tak.
Zjednoczone,
A są dwa chorągwie, jeden męski, jeden żeński.
Mhm.
tak,
Żeński, świetnie.
Więc akurat komendantka chorągwi jest z Chicago w tej chwili.
tak, tak.
Kinga Banaś-Żądło.
Ja, ja, ja też kiedyś byłam komendantką chorągwi.
Świetnie. Wow. <laughs>
Tak, Druhna Lusia miała kilka bardzo wysokich e, stanowisk, tak.
Stanowisk. Ja muszę druhna jeszcze zapytać o, o tutaj na pagonie widzę jakiś element, prawda?
O, więc my w chorągwi, chorągwie w Stanach Zjednoczonych, my mamy um, takie różne kursy dla instruktorek i to było z konferencji jednego z takich kursów i to było w czasie pandemii bardzo ciekawie i żeśmy były na Zoom i to jest, e, i to jest um, naramiennik, który został wymyślony według tematu i to ma przedstawiać te trzy stopnie instruktorskie splecione w warkocz, płynące, ten niebieski przezroczysty to ma być strumień, bo my jesteśmy jak strumienie
Mhm. O, pięknie.
Więc,
i płyniemy wszystkie razem tym strumieniem do celu.
Mhm.
ale mamy jeszcze jeden symbol, e, akurat tutaj na furażerce. To jest nasz symbol harcerski skautowy i ma trzy literki.
No właśnie.
O, N, C, O na ojczyznę, N nauka i C cnota.
Wspaniale.
Tak.
No i ta linii, lilijka harcerska jest y, też takim hasłem, prawda, który przewodzi y, siedemdziesiątej piątej rocznicy, bo to diamentowa
Tak. Tak jest, diamentowa
Diamentowa.
lilijka.
akurat, tak.
Wow, no wspaniale. Powiedzcie mi jeszcze o, o, o hasła, o tym, co daje młodym ludziom harcerstwo, co dało wam harcerstwo. Te rzeczy chyba się nie zmieniają nigdy, trwają zawsze i chyba cały czas są aktualne.
Ale tak w dużym skrócie, co dało wam harcerstwo?
Ja,
Ja bym... O, proszę bardzo.
ja, ja powiem, bo, bo ja byłam tutaj od prawie początku. Co mi dało harcerstwo? Przede wszystkim ja byłam z pokolenia e, młodzieży, która przeżyła wojnę.
Mhm.
A każde z nas miało swoje traumatyczne przeżycie wojenne. I, um, i w harcerstwie niektóre z nas potraciły rodziny, które e, rozłąka od kraju. Um, naprawdę to było takie specyficzne pokolenie, pokolenie bardzo patriotyczne. Um, e, mimo naszych przeżyć wojennych, e, myśmy nigdy o tym nie rozmawiali. Nam było tak tylko bardzo dobrze z sobą. Um, e, byliśmy w, e, to był okres, kiedy nie było łączności z krajem, bo była żelazna kurtyna, i więc nikt, nie można było jeździć do Polski, nie moż, nikt z Polski tutaj nie przyjeżdżał.
No, żelazna kurtyna, tak.
I um, cokolwiek ja się nauczyłam o Polsce, ja się nauczyłam w harcerstwie.
Mhm.
Przez robienie sprawności. I jeśli jakkolwiek dobrze <laughs> mówię po polsku, to też zawdzięczam harcerstwu.
To dzięki harcerstwu. Mhm.
Um, a, i, i, po, I w ogóle też harcerstwo dało mi tą, um, a, te podstawy służby.
Druhna Beata?
Ja bym powiedziała, że oczywiście się zgadzam z druhną, ale mam inne troszkę podejście, bo moi rodzice przeszli przez wojnę, a ja raczej nie. Ja mhm. byłam następnym pokoleniem, ale patrzę na harcerstwo, że uczy się samodzielności, praca z innymi, um, jak współpracować, wytrwałość, rzeczy, które są naprawdę potrzebne na charakter życia i takie rzeczy, które nie można się nauczyć w szkole. Czasami można, ale tutaj szczególnie jak jesteśmy albo w drużynie, czy na wycieczce, czy szczególnie na obozie, to trzeba współpracować, żeby cokolwiek zdobyć i było naprawdę miło. Naprawdę koleżeństwo było na pierwszym punkcie.
Tak. Czyli takie bardzo praktyczne również umiejętności.
Tak, bardzo praktyczne, tak. I teraz nawet mają niektóre um, w telewizji survival, to
Nie wiem, czy
Tak, tak, tak.
ja czuję, że ja już przeszłam przez to jako dzieci.
I ja nie wiem, czy pan, czy pan wie o tym, że jest, um, jest napisana praca naukowa z lat trzydziestych druhny Ewy, harcmistrzyni Ewy Grodeckiej, gdzie ona um, mówi o metodzie harcerskiej. Jak my wychowujemy młodzież, że to nie jest szkoła, my nie bierzemy te najlepsze, my staramy się um, w harcerstwie wytwarzać możliwości, ażeby zwalczać zło dobrym przykładem, dobrą możliwością na kształtowanie dobrego człowieka.
Mhm. Mhm. Jak kiedyś usłyszałem, że harcerstwo, jak żadna inna organizacja, wychowuje ideowców, ludzi, którzy wierzą w ideę, którzy, którzy, których łatwo porwać właśnie w ideę, którzy e, takie hasła jak patriotyzm nie są tylko pustym hasłem, ale oni w to wierzą i oni są w stanie dużo dać od siebie. E, I, i to jest właśnie efekt pracy, wytrwałej pracy właśnie w harcerstwie. Tak. Zgadza się?
Tak, tak.
Jest, jest w tym coś?
A, oczywiście, tak, tak, tak.
Tak.
I jak się spotyka jakiegoś innego harcerza czy harcerkę, to już
I to jest więź.
Że to jest harcerz.
wiesz, że to jest podobna osoba do ciebie.
Myślicie w ten sam sposób, ten sam system wartości.
Tak, dosłownie, już się znamy.
Tak.
Mhm.
I, I nie wiem, czy pan wie, ale my mamy teraz naszego własnego patrona.
Tak. Yy...
Tak, Stefan Wincenty Frelichowski.
Wiem, pan o tym wie?
Frelichowski. Dziś rano rozmawiałem tutaj z ekspertem, autorem kilku książek właśnie o, o księdzu Frelichowskim.
Tak?
No i relikwie ojca Freli, księdza Frelichowskiego są tutaj w Chicago w Kościele Świętej Trójcy.
Właśnie on w swoim, on w swoim pamiętniku napisał, że um, e, jeśli wszy-, jaki to był idealny świat, gdyby wszyscy byli harcerzami. <laughs>
Świetnie powiedziane. Tak, to mogło być, to mogło być motto, taka puenta naszej rozmowy, ale ja chciałbym was zapytać jeszcze o to, co harcerstwo ma zaplanowane na ten najbliższy weekend. I tutaj mała dygresja, bo drodzy Państwo, zazwyczaj spotykamy się tutaj i namawiamy was do kupowania biletów na jakiś y, okolicznościowy, uroczysty bankiet, ale nie tym razem. Biletów już nie ma, prawda?
Tak, już niestety nie ma, ale mamy uroczysty bankiet w tą sobotę e, i uczcimy naszą, nasze siedemdziesięciopięciolecie.
Mhm.
To jest w Bobak Signature Events w Woodridge, Illinois.
Woodridge. Mhm.
Zaczynamy o szóstej trzydzieści, a w niedzielę zapraszamy na uroczystą mszę świętą w Kościele Miłosierdzia Bożego w Lombard na godzinę jedenastą.
W Lombard. No właśnie, więc no bankiet już się, drodzy Państwo, nie wbijecie, choćby nie wiem co, sala będzie pękała w szwach, ale zapraszamy do kościoła. Tam, tam na pewno będzie piękna, podniosła uroczystość.
To będzie dziękczynna msza.
E, Parafia Miłosierdzia Bożego w Lombard punktualnie o godzinie jedenastej. Da się wyleczyć z harcerstwa?
Nie, człowiek jest harcerką do
Do końca.
Tak, nawet jeśli, jeśli się nie zostaje w harcerstwie,
przez życie.
Mhm.
to co harcerstwo zasiało, zawsze gdzieś tam kiełkuje, zawsze gdzieś tam wyrasta i, i, i jest na, na zawsze.
To sobie rośnie i kiełkuje.
<laughs>
Świetnie.
Ja bym chciała dodać, że my jesteśmy też bardzo dumni, że bardzo dużo harcerzy i harcerek przeszło też na inne polonijne organizacje, też byli prezesami, tak jak prezes Legion Młodych Polek, nasza druhna Lusia.
Mhm.
Um, miałyśmy, tak, druh
Ryszard Owsiany na przykład.
Tak.
Owsiany, tak, prezes naszego Polskiego Muzeum w Ameryce.
Mhm.
Ostatnio mieliśmy kilka harcerzy, którzy byli Chicago Society, Chicago Society Foundation, nasz hufcowy teraz Krzysztof Grządziel, tak, Piotr Dykas też, druh Adam Konopka, który teraz jest prezydentem tej organizacji, fundacji.
Krzysztof Grządziel. Mhm. Mhm.
Jakie inne?
No, i Basia Ciepiela.
O, Copernicus Foundation to był Hubert Cieromski przez wiele lat.
Tak.
A tak, druhna Basia Ciepiela też była prezesem Legionu, więc e, ja czuję, że jesteśmy też e, taką szkołę liderów, ale to nie jest szkoła, to jest przez praktykę, przez, ta, przez przykład i tak, jesteśmy wszędzie.
Była prezeską Legionu przez wychowanie.
No, bo jeżeli...
Nawet jak nie jesteśmy w mundurach, to czasami jesteśmy.
Dokładnie, to jesteście harcer, harcerzami w sercu.
Tak, i gala, tak, gala niekoniecznie jest w mundurach, a będziemy tak jak na gali, ale a dalej jesteśmy
Mhm. Świetnie. No, słuchajcie, siejcie to harcerskie ziarno w serce tutaj młodych Polaków, niech, niech rośnie, niech, niech przynosi plon obfity, prawda?
harcerzami.
No bo potrzebujemy tych liderów, potrzebujemy ludzi, którzy będą robili coś dla idei, nie tylko dla pieniędzy, nie tylko dla, dla chwały, ale dla idei. Potrzebujemy ludzi, którzy właśnie czują potrzebę służby, czują potrzebę no, dawania czegoś z siebie, właśnie, właśnie ojczyźnie. Świetnie, dziękuję bardzo. Proszę
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
przyjąć serdeczne życzenia. No siedemdziesiąt pięć lat yy, wspaniałej działalności całej organizacji.
Dziękujemy, Panie Łukaszu.
Liczymy na kolejne dziesięciolecia. Nie sto lat, sto lat to za mało.
To za mało, sto pięćdziesiąt by się zdało.
By się zdało co najmniej, co najmniej. Może my nie będziemy przeprowadzali tej rozmowy, ale mam nadzieję, że gdzieś tutaj na świecie ktoś za następne siedemdziesiąt pięć lat będzie z kimś, prawda, podsumowywał sto pięćdziesiąt lat działalności harcerstwa w Chicago. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy również.
My bardzo dziękujemy.
Drodzy Państwo, moimi gośćmi były druhny
Czuwaj.
Czuwaj.
Lucy Bucki i Beata Niebrugge. Czuwaj!
Czuwaj.
Czuwaj.